Witam Was serdecznie. Siedzę sobie na rybach. Łowię, łowię tutaj, wiecie, podobno niesamowite płocie i okonie. Nawet powiem Wam, udało mi się złowić jedną złotą rybkę, która siedzi tu. Nie wiem, czy ją będzie widać, bo tutaj światło nas troszkę os- oświetla. Powiedziała, że spełni moje jedno życzenie dzisiaj wieczorem. No i już nie mogę się doczekać, ale ja nie w tej sprawie do Was. E, Przychodzę do Was e, oczywiście, żeby e, przekazać jakąś wartość, bo taki jest mój cel robienia tych live'ów. Więc jeżeli tu jesteś, to prawdopodobnie interesuje Cię network marketing, zwłaszcza ten w nowoczesnej formie, czyli odwrócony. I to, co dzisiaj umieściłem w relacji, jest bardzo ważne, bo bardzo często w network marketingu ludzie, zwłaszcza introwertycy i ci, którzy nie do końca sprawdzają się w sprzedaży, myślą, że ten rodzaj marketingu, biznesu, dystrybucji nie jest dla nich. No i ja przychodzę właśnie z tą informacją, że żebyście absolutnie nie brali do głowy, że jeżeli nie potrafisz sprzedawać, to w network marketingu, czyli w M L M-ie, w biznesie sieciowym, nie masz co szukać dla siebie miejsca. Jest dokładnie na odwrót. Przede wszystkim introwertycy są bardzo dobrymi słuchaczami, a jeśli chodzi o pracę z ludźmi, to musisz słuchać ludzi. Jeżeli tego nie umiesz, to się naum, bo bez tej umiejętności daleko nie pojedziesz. Dwa. Jeśli chodzi o sprzedaż właśnie w odwróconym marketingu, to tutaj będziesz konkurował ilością pozyskanych leadów, może niekoniecznie jakością, ale ilością. I z tej ilości wyklaruje się jakość, bo w momencie, kiedy zarzucisz bardzo dużą sieć, złowisz bardzo, bardzo dużo, może nie takich złotych rybek, jak Wam tu pokazywałem, ale na pewno lidy będą wartościowe i wtedy już ta sprzedaż jest zupełnie z innego pułapu. Więc jeżeli dzisiaj masz i borykasz się z problemami sprzedażowymi lub ewidentnie Twoja osobowość nie rezonuje w tej kwestii, w tej umiejętności, to zdecydowanie odwrócony marketing przyciągania jest dla Ciebie. Możesz go zdecydowanie zastosować, nawet jeżeli jeszcze do tej pory nie sprzedałeś nic. Ja jestem sprzedawcą, żeby nie brzydko powiedzieć, do D. Nie sprzedałem nic. Umiem sprzedawać wszystko oprócz produktów, czyli umiem sprzedawać biznes, umiem sprzedawać siebie, umiem sprzedawać wizję, cele i wszystkie inne rzeczy, ale sprzedażowo, jeśli chodzi o sam produkt, nie jestem absolutnie dobry. Myślę, że to wynika z wielu czynników, aczkolwiek nie jest to kluczowe, jeśli chodzi i w kontekście odwróconego marketingu przyciągania. A jeżeli do tej pory borykasz się z problemami typu robię, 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 angażuję się w ten network marketing, a nie mam rezultatów, no to zdecydowanie Moim drogowskazem będzie w w w kropka jak działać w M L M bez polskich znaków kropka p l, bo tam będzie bardzo dużo, już jest bardzo dużo. Zapraszam Cię do zapisania się na darmowy kurs informacyjny, który pokazuje w siedmiu krokach, na czym polega ten odwrócony marketing, w którym sprzedażowo nie musisz być orłem, nie musisz być orlicą, tylko po prostu skupiasz się i uczysz się zupełnie innych umiejętności, które w marketingu przede wszystkim są kluczowe, ale nie do końca jest to ukierunkowane na sprzedaż. Więc jeżeli dzisiaj szukasz lekarstwa na brak rezultatów w swoim biznesie sieciowym, to na w w w kropka jak działać w M L M bez polskich znaków kropka p l znajdziesz wiele, wiele inspiracji. Przede wszystkim znajdziesz mnie i moją ukochaną rybkę, którą przed chwilą złowiłem. I my zajmujemy się dokładnie tym, żeby propagować, pokazywać ludziom, żeby ten biznes robiło się zdecydowanie łatwiej, prawdziwie, bez oszołomstwa, bez fanatyzmu, bez zaczepiania ludzi, którzy absolutnie nie są gotowi, nawet nie są zainteresowani, nie przez to, że są niezainteresowani, tylko nie są gotowi w tym momencie swojego życia, żeby w ogóle zwrócić na to uwagę. Więc odwracamy to wszystko, skupiamy się na budowaniu zupełnie innych rzeczy, ale żeby to zrobić, trzeba to poznać. Jak poznacie, to sami ocenicie, czy to dla was, czy nie dla was. Ja uważam, że dla mnie jako introwertyka, który ze sprzedażą jest na bakier, jest to idealne rozwiązanie i ja postanowiłem, że będę bardzo mocno się specjalizował w tej metodzie i mało tego, propagował ją, szkolił. Już dostaliśmy zaproszenie, będzie organizowane szkolenie refundowane z Unii, z funduszy unijnych, gdzie będziemy różnych networkerów uczyć, jak ten, do, jak ten zawód dostosować do teraźniejszego czasu popandemicznego, z cały czas zagrożeniem, że znów się powtórzy i może znów się powtórzy, a może czeka nas jeszcze zupełnie inny scenariusz. To jeżeli tylko i wyłącznie czujesz, że potrzebujesz innych rozwiązań, uaktualnienia tego, co się dzieje, uaktualnienia swojej głowy, to zdecydowanie zapraszam Cię dokładnie tam, do nas na stronę jak działać w M L M kropka p l bez polskich znaków, zapisać się na darmowy kurs, pobrać go, dowiedzieć się, na czym to polega i po prostu iść za nitką do kłębka. Pozdrawiam Cię serdecznie.
Życzymy samych grubych ryb.
Życzymy Ci samych grubych ryb, a ja Ci życzę może nie grubych, a złotych, które będą spełniały każda po trzy życzenia i wtedy wszystko się ułoży. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Cześć Grażynka, cześć, miłego dnia. Hej, dzięki, że byliście, że byłyście. Przede wszystkim tak, kobiety górą, osiemdziesiąt procent to kobiety. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.